Każdy rynek zaczyna się od sygnału. ILUNIAM interpretuje go z precyzją. W globalnych finansach precyzja jest fundamentem sukcesu. ILUNIAM przekształca surowe dane w uporządkowane informacje inwestycyjne. Wzrost nie jest dziełem przypadku. Jest starannie zaplanowany. Technologia wzmacnia każdy etap naszego procesu decyzyjnego. Od akcji po waluty ILUNIAM odczytuje rynki w czasie rzeczywistym. Dostrzegamy strukturę tam, gdzie inni widzą niepewność. Dywersyfikacja mierzona, dopasowana, zoptymalizowana. Instytucjonalna przejrzystość dla inwestorów prywatnych i profesjonalnych. Kierunek wspierany zdyscyplinowaną analizą. ILUNIAM integruje sygnały rynkowe w strategię, która przynosi efekty. Globalna perspektywa, ciągła, połączona, responsywna. Stabilność wynika ze struktury, a nie z przypadku. Każda fluktuacja analizowana, każda okazja mierzona. Impuls budowany na inteligencji. Wyniki zaczynają się od zdyscyplinowanego wyczucia czasu. Gdy dane się zgadzają, wzrost przyspiesza. ILUNIAM pozycjonuje kapitał dla długoterminowego wzrostu. Jasność staje się motorem zwrotu. ILUNIAM zaprojektowany dla wydajności kapitału.